Dzień dobry Państwu. Witam na kanale sklepu medycznego ekg24. Dziś mam przyjemność zaprezentować Państwu zupełnie nowy polski aparat EKG StringOpus1. Zapraszam na prezentację. Przed nami aparat EKG, który robi piorunujące wrażenie, ponieważ aparat na pierwszy rzut oka jest po prostu ładny. My na cele prezentacyjne mamy tutaj egzemplarz w białym kolorze. Dostępny jest jeszcze aparat z czarną obudową. Aby go zobaczyć, aby zobaczyć, jak wygląda, zapraszam na naszą stronę internetową. Tam jest on dostępny, dostępne są jego zdjęcia.
But have you really got time?
Aparat powstał w oparciu o konsultacje z Państwem, personelem medycznym. I to Wy, Państwo, powiedzieliście, co chcecie w aparacie mieć, żeby ten aparat był prosty w obsłudze i jak usprawnić jego działanie.
I worship the ground you're on.
I tak tutaj aparat ma być przede wszystkim prosty. I ten aparat niewątpliwie prosty w obsłudze jest. Do obsługi aparatu używamy jedynie jednego przycisku.
These are the colors that come.
A teraz kilka podstawowych informacji o aparacie. Elektrokardiograf 12-kanałowy z dużym, czytelnym wyświetlaczem, 10 cali dotykowego ekranu w celu usprawnienia pracy na aparacie. Jakie mamy możliwości wydruku? Możliwości wydruku są dwie. Pierwsza z nich to drukarka termiczna wbudowana w aparat. Za jej pomocą drukujemy na papierze termicznym szerokości 210 lub 112 mm, w zależności od tego, jaki papier włożymy do środka, do szuflady. Lub możemy wydrukować na każdej dowolnej drukarce laserowej, która znajduje się w gabinecie. Może to być drukarka bezprzewodowa połączona z aparatem za pomocą sieci Wi-Fi lub drukarka laserowa podpięta przez port USB. Wykonane badania możemy archiwizować na kilka sposobów.
Pierwszym z nich jest archiwizowanie za pomocą wewnętrznej pamięci aparatu. Aparat Opus 1 wyposażony jest w pamięć pozwalającą zapisać około 100 tysięcy rekordów. Jeżeli to nam nie wystarczy, możemy badania zapisywać na dodatkowo wpiętej karcie pamięci, pamięci USB, wysyłać do chmury lub archiwizować na komputerze. Także możliwość archiwizacji jest bardzo szeroka. Sam aparat możemy zsynchronizować z systemami szpitalnymi do obsługi baz danych lub możemy po prostu wysłać za pomocą poczty elektronicznej, która jest skonfigurowana w aparacie. Jednym przyciskiem wysyłamy na wskazany adres e-mail badanie, odbiorca dostaje wynik badania w formacie PDF. Nowością na skalę światową jest asystent online. Co to w praktyce oznacza? Jest to zdalny serwis aparatu na odległość. Jest to możliwość połączenia się z serwisem producenta celem zdiagnozowania usterek lub chęci zmiany czegoś wewnątrz ustawień. Jeżeli chcemy przestawić prędkość, czułość, zmienić kolor tła, a nie wiem, jak to zrobić, wystarczy połączyć się z serwisem i serwis nam w tym pomoże. Kolejna funkcja, która sprawia, że jest to aparat na miarę naszych czasów, jest to moduł sklepu wbudowany w aparat EKG. Możemy zamówić papier, elektrody, kabel pacjenta. Wystarczy skonfigurować adres do wysyłki i zamówione akcesoria następnego dnia przychodzą pod wskazany adres. Do aparatu mamy także oprogramowanie na komputer, dzięki któremu możemy przeglądać otwarte badanie na ekranie komputera, zwiększać prędkość, zmniejszać, zwiększać wzmocnienie i oglądać to badanie tak, jak nam się podoba.
Time moves slow.
Na zakończenie dodam, że do aparatu mamy możliwość zamówić stylowy wózek, który świetnie nawiązuje stylistycznie do samego aparatu i przy okazji jest funkcjonalny. Idealnie wkomponuje się w każdy nowoczesny gabinet Państwa przychodni. Po więcej informacji oraz szczegółowy opis techniczny aparatu zapraszam na naszą stronę internetową www.ekg24.pl. Znajdziecie tam ten oraz wiele innych aparatów w najlepszych cenach.
Colors that come.
These are the colors that come. These are the colors.